Okej. Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku naszego podcastu. Bardzo polubiłam ten format, słuchajcie, bo kiedy spotykam się z gośćmi i do końca nie wiem, jakie padnie <laughs> pytanie, to jest to trochę taki dreszczyk emocji. Dzisiaj trochę się domyślam, o czym możemy gadać, bo jest ze mną Justyna Broniecka, która jest specką, słuchajcie, od takich rzeczy, których bardzo nie lubimy w naszych biznesach, czyli cyferek, słuchajcie, ale oczywiście ja się zamykam, oddaję głos Justynie. Justyna, dzisiaj to Ty jesteś gospodarzem odcinka podcastu. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć Agnieszka, dzięki za zaproszenie, w ogóle za taką możliwość. Witam Was bardzo serdecznie. Jak jestem hostem, to wiesz co, chyba nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała Ciebie um, o rękodzieło, wiesz, bo ja jestem osobą, która z rękodzieła to umie kolorować kolorowanki, nie? To jest koniec moich umiejętności.
<laughs>
I wiesz, jestem ciekawa w ogóle, w jakim momencie życia i dlaczego ludzie decydują się na to, że chcieliby robić coś takiego rękodzielniczego, bo chyba tak się to odmienia.
Tak, tak, super pytanie, słuchaj, bo ja mam wrażenie, że bardzo wiele osób z rękodziełem spotkało się właśnie w tym swoim takim dziecięcym życiu, nie? Że to jest tak, o, babcia mnie czegoś nauczyła, mama tam, nie wiem, szycia albo, nie wiem, dziadek cerował. W moim przypadku to był dziadek, który naprawiał buty, trzeba było chować w korytarzu, jak odwiedzaliśmy dziadka, żeby tam jakiegoś dodatkowego fleka nie przyczepił. Ale generalnie jakby bardzo wiele osób kojarzy się rękodzieło właśnie z takim fajnym czasem dzieciństwa, takim czasem uważności na ciebie jako człowieka ze strony członków twojej rodziny, którzy chcieli ci przekazać jakieś, wiesz, manualne umiejętności poprzez szycie, dzierganie, wiesz, takie rzeczy. A mam wrażenie, że w tym dorosłym życiu to jest taki moment, kiedy mamy jakiś taki przełom w swoim życiu, kiedy trochę zaczynamy wracać do tych rzeczy, które sprawiały nam po prostu frajdę. Po takim etapie, wiesz, zdobywania jakichś szczebli kar- kariery, odhaczania tych wszystkich rzeczy na życiowej checkliście, przychodzi w życiu taki czas, kiedy mówimy, nie, no teraz czas trochę na mnie, teraz trochę czas pobyć. I zauważyłam jakby w naszej społeczności, no ze względu na to, że no tutaj jest bardzo, bardzo kobieca ta społeczność, to najczęściej ten moment przypada na czas macierzyństwa, kiedy mamy taką pauzę zawodową, kiedy właśnie z tego kołowrotka troszkę wyskakujemy, stajemy obok. Często też się zastanawiamy, jakie wartości chcemy swoim dzieciom przekazywać i to jest, mam wrażenie, taki wzmocniony powrót do dzieciństwa. Pamiętam, jak mnie mama czy babcia uczyła szycia, to teraz ja bym chciała pokazać mojemu dziecku, jak się szyje, albo uszyję mu maskotkę. I to jest taki moment, kiedy to się wszystko zaczyna. Najczęściej zostaje to jako hobby, jako fajna forma spędzania czasu właśnie z kimś bliskim albo własnej takiej rozrywki, wiesz, takiej intelektualnej, powiedzmy, jogi umysłu, ale często zamienia się to też w biznes. I bardzo się cieszę, że to jest w takim momencie już takiej trochę większej świadomości życiowej. Wiemy, czego nie chcemy, wiemy, za czym świadomie chcemy iść, dlatego tak lubię tą branżę. Mhm.
No właśnie, bo wiesz, ja pamiętam taki czas, kiedy kupiłam sobie mieszkanie. Ja generalnie lubię rysować i rzeczywiście ostatnio odkryłam mandalę i jakby się odmóżdżam, tak, najnormalniej w świecie kolorując, natomiast umówmy się, że poza moim domem raczej nikt tych prac nie widuje.
Tak.
Natomiast wiem, że są osoby, które jakby mocno się wkręcają, łapią bakcyla. No i jest taki moment, kiedy wiecie, już obdarowaliśmy całą rodzinę, znajomych, na wszystkie prezenty dajemy to, co wytwarzamy, tak, mydła, kosmetyki, biżuterię, już trochę wszyscy mają nas dość i tak sobie myślimy, że kurczę, fajnie byłoby robić to dalej, tylko że co ja z tym będę robić, nie? No, albo komu, kogo będę obdarowywać. No i taki moment, że a, może by to sprzedawać. No i teraz pytanie, wiesz, do ciebie, jak często widujesz blokady, nie?
Tak.
Bo ja też, ja pamiętam swoje rysowania, rysunki, wiesz, obwiesiłam cały dom i mówię, no dobra, już nie mam gdzie tego wieszać, nie? To bez sensu to rysować. No i pytanie, czy tak ludzie też mają, czy rzeczywiście część się przełamuje i próbuje gdzieś tam sprzedawać to dalej.
Dokładnie, super pytanie. Wiesz co, ja, ja zauważyłam, że następuje jakiś taki moment właśnie tego przejścia od rozdawania, wydawania za, właśnie za free w formie prezentów i tam jest też często taki moment, kiedy ktoś chce od nas kupować, ale kupuje to, wiesz, a po znajomości, to dasz rabacik, a to tam, wiesz, za marne grosze, bo często ludzie też nie mają świadomości, ile kosztują materiały do rękodzieła, ile to jest czasu, ile to jest uważności, tak, no fajna rzecz, przyda się na prezent, zwłaszcza w okolicy świąt, wiesz, przypominam sobie o znajomych z rękodzieła. Natomiast tam pojawia się też takie myślenie, to co ja mam zrobić, żeby to rzeczywiście można było sprzedawać i nazywać to biznesem, no żeby to nazywać biznesem, no to przynajmniej przyzwoicie to musi być wycenione, no i przynajmniej jakby ocieramy tą, tą, tą mgiełkę, wiesz, złudzeń, że to się jakoś samo będzie działo, tak? Zaczynamy troszkę bardziej strategicznie myśleć. No i tutaj zauważyłam, że pierwsza rzecz, która jest taką, wiesz, przeszkodą i taką, takim kamykiem, o który się potyka bardzo wiele osób, no to jest właśnie wybranie jakiegoś wehikułu prawnego, dobranie do tego takiej formy działalności, w której czujemy się z jednej strony bezpiecznie, możemy zacząć, możemy coś poeksperymentować, jak się nie uda, no to wiadomo, to nie są jakieś wielkie straty, ale z drugiej strony daje takie poczucie, że no to jest fachowe, że to jest legalne, że to nie jest właśnie takie sprzedawanie znajomej i broń Boże nie mów, bo jak skarbówka się dowie, to koniec, nie? Ale tu myślę, że możemy zapętlić, bo ty właśnie zajmujesz się tym i wiem, że bardzo wiele osób zgłasza się do ciebie, żeby no, uzyskać takie porady. Lada chwila też premiera książki o nierejestrowej. Justyna, wiem, że to jest niby wywiad ze mną, ale jakbyś mogła trochę opowiedzieć o tym, bo ja mam wrażenie, że ja też bardzo wiele się uczę od ciebie, bo ja nie mogę doradzać w takich kwestiach. Oczywiście mogę komuś podpowiedzieć, że coś takiego istnieje i często to robię, natomiast mam bardzo duży komfort, że mogę odsyłać do ciebie jako specjalistki, która w tym siedzi.
To, to tak, no prowadzę markę ZUS to nie MUS, więc jakby pomagamy i początkującym, trochę bardziej zaawansowanym przedsiębiorcom płacić możliwie najniższe podatki, robić to legalnie, transparentnie, no bo dzisiaj jednak płacimy kartami, płatnościami elektronicznymi, przelewami, coraz rzadziej pojawia się gotówka w obrocie, więc takie płacenie, nazwijmy to oficjalnie, pod stołem, e, nigdy nie było legalne, natomiast to teraz jest też trudne po prostu, bo ludzie nie mają przy sobie gotówki.
Tak.
No i w, kilka lat temu rząd jakby ułatwił um, życie takim początkującym, raczkującym przedsiębiorcom, którzy chcą sprawdzić biznes, albo sobie dorobić, albo zweryfikować, czy to w ogóle ma sens. Działalność nierejestrowaną. I to się wydaje być idealne rozwiązanie. W ogóle jeżeli chodzi o rękodzieło, to to jest mega bezpieczne rozwiązanie, bo tam są pewne kłopoty z usługami. Natomiast przy rękodziele sprzedajemy produkty, więc tam jakby jest kompletna transparentność, że na pewno to jest legalne, tak można. To oznacza, że możemy nie mieć firmy i normalnie, legalnie sprzedawać swoje produkty w internecie, w sklepie internetowym, na jakichś, nie wiem, targach czy festynach, bo tam czasami też się pojawiają jakieś stoiska. Możemy się normalnie reklamować w internecie, możemy mieć swoją stronę internetową i to wszystko odbywa się legalnie. Czyli możemy, oczywiście to jest kwestia małych kwot, bo to, to są kwoty na, na, na dzień dzisiejszy. Możemy zarobić dwa tysiące siedemset miesięcznie. To zależy oczywiście od średniej krajowej, od razu tutaj uściślając, jest dzisiaj taki limit, że miesięczny nasz przychód nie może przekraczać siedemdziesiąt pięć procent kwoty liczonej od kwoty minimalnej. Na ten moment kwota minimalnego wynagrodzenia to jest trzy tysiące sześćset, więc siedemdziesiąt pięć procent z tej wartości to jest dwa tysiące siedemset. No pewnie od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego ta wartość wzrośnie, później od lipca, bo w przyszłym roku też będzie podwójnie podnoszone wynagrodzenie minimalne. Natomiast zawsze to jest te siedemdziesiąt pięć procent kwoty. Nie są to może duże pieniądze, natomiast z drugiej strony, jeżeli właśnie młoda mama jest w domu, zajmuje się dzieckiem, czasami dziećmi i ma niedużo czasu i jakby nie, nie jest w stanie sprzedawać jakichś hurtowych ilości, tylko po prostu chce upłynnić finansowo to, co wykonuje, dla przyjemności głównie, bo to, to jest świetna opcja.
Tak.
Tak samo możemy normalnie, legalnie pojechać na festyn i nie musimy się stresować, że jeden z kupujących to jest urzędnik, tak, który przyszedł sprawdzić, czy dajemy komuś paragon fiskalny, tylko możemy normalnie, legalnie wydać komuś produkt, jeżeli no, przyjęło się, że daje się zwykle takie potwierdzenie płatności, które zastępuje paragon. Nie jest to obowiązkowe, ale tak się przyjęło, bo też ludzie różnie reagują, jak nie dostają potwierdzenia, bo też część klientów jest uczulona na brak paragonu. Więc jakby w taki sposób można działać. Możecie normalnie, legalnie przyjmować faktury, normalnie koszty rozliczać, to też jest istotne.
Tak.
Więc prowadzimy taki mini biznes, natomiast bez konieczności rejestracji, co, co myślę, że jest świetnym rozwiązaniem dla dla początkujących rękodzielników. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. Ja, ja wiesz, zauważyłam, że u, u mnie pojawiło się coraz więcej właśnie zapytań, czy ja mogę właśnie dostać fakturę, bo ja chcę sobie wrzucić w rozliczenie i zawsze to się mi też kojarzyło tak właśnie z rozliczeniem, no jak ktoś ma firmę, nie? Zwłaszcza spółkę, bo to wtedy V A T tam można, nie? Ale coraz częściej właśnie po drugiej stronie są osoby, które korzystają z naszych kursów czy o wycenie, czy właśnie jakichś takich, takich poradników, na przykład jak promować się na Pinterestie i wrzucają to sobie w koszty na, na tej nierejestrowej, więc ja też byłam zaskoczona, że dużo osób właśnie już traktuje to jako takie małe przedsiębiorstwo, że niby to jest takie narzędzie, wiesz, tak żeby spróbować, żeby tak może trochę się oswoić, żeby jeszcze tego zusu nie płacić i tak dalej. Ale mam poczucie, że bardzo wiele osób tak zaczyna to bardzo świadomie wykorzystywać, że jest taka super furtka prawna i, i można z tego skorzystać. Wiesz, przyznam ci się, że jak ja startowałam, to w ogóle nie było czegoś takiego jak re-, nierejestrowa, nie było w ogóle czegoś takiego jak niski ZUS, bo to tam dwa tysiące dwunasty. I jak teraz sobie patrzę, mówię, kurczę, jaki to jest super bonus, bo to zazwyczaj są te dwa pierwsze lata, kiedy popełniamy <laughs> najbardziej kosztowne błędy, wszystkie wpadki nam się zdarzają. A to jest taki fajny, trochę inkubacyjny okres, kiedy można z tego skorzystać, nie?
No tak, znaczy fajne jest to, że rzeczywiście mamy limit do przychodu. Tutaj od razu wyjaśniam, że przychód to pieniądze, które do nas przychodzą, koszt to są pieniądze, które wydajemy na przykład na produkty, reklamę, doradztwo, kursy branżowe. Dochód to jest przychód minus koszt i od dochodu płacimy podatek, więc mamy limit przychodu, natomiast jeżeli chodzi o podatek, to podatek płacimy od dochodu. Czyli jakby bardzo istotne jest to, żeby jeżeli rzeczywiście kupujecie pół, półprodukty, produkty do rękodzieła, kupujecie kursy branżowe, korzystacie z usług reklamowych czy jakichkolwiek agencji reklamowych, kupujecie domenę, to wszędzie tam, gdzie dostaniecie fakturę imienną, a każdy przedsiębiorca ma obowiązek takową wystawić, nawet jeśli kupujecie od nieprzedsiębiorcy, czyli innej osoby, która prowadzi działalność nierejestrowaną, również taką, taki dokument jest zobowiązana wam wystawić. I to normalnie możemy rozliczać w kosztach. No i dzięki temu mamy niższą podstawę do podatku i płacimy niższy podatek dochodowy, więc warto zbierać wszystkie realne koszty, bo to nie chodzi o to, żeby na wyrost coś robić, no ale prowadząc, znaczy zarabiając zawsze wydajemy jakieś pieniądze po prostu.
Dokładnie, dokładnie. Widzisz, niby prowadzimy wywiad ze mną, ale ja po prostu nie mogę się powstrzymać, bo mam wrażenie, że wiesz, patrzę w tej swojej historii, kiedy szłam, wiesz, no, no na początku dużo było takich błędów, też niepewności, no bo gdzieś tutaj z architektury, wiesz, no takiej mocno technicznej, mocno też takiej twardej branży, nagle wchodzę do takiej branży mocno artystycznej, gdzie no wiesz, jak wycenić dobry pomysł, jak wycenić, wiesz, kreatywność, nie?
<laughs>
Jakąś unikalność, tak? To, to są takie, takie rzeczy, które przychodzą bardzo naturalnie twórcom rękodzielników.
Natomiast jakby w architekturze nigdy nie spotykałam się z ludźmi, którzy mieli właśnie wyzwanie z właśnie z liczeniem, z wyceną, z właśnie z rozliczeniem, wiesz, rozróżnieniem przychodu od dochodu i tak dalej. Jakby te cyferki dla inżynierów były jakoś takie bardziej oswojone. Tutaj mam wrażenie, że często jest tak, że właśnie gro artystów jest tak mocno w tej kreatywności, w tej takiej trochę bardziej tej humanistycznej stronie siebie, że właśnie ten wehikuł prawny to jest takie, a potem, a potem, a potem. Justyna, jak ty byś mogła powiedzieć, bo ja wiem, że wy, no teraz dosłownie na dniach, bo siódmego września wiem, że wychodzi książka o nierejestrowej. Ja korzystałam mocno z twojej książki o spółce Z O O, też bardzo dużo rzeczy doczytałam, ona była tak fajnie, takim ludzkim językiem, na bazie odpowiedzi na różne pytania. Sama myślę, że dużo o spółce wiem, a i tak bardzo dużo się z książki jeszcze czegoś nowego dowiedziałam. I wiem, że teraz wychodzi coś takiego na temat nierejestrowej. Jakbyś mogła trochę poopowiadać o tej książce. Ja już tam trochę zaczęłam ją czytać, bo miałam przyjemność tam podglądać, jak, jak powstaje, ale jakbyś mogła o niej głośno powiedzieć, myślę, że to będzie fajny dar dla, dla naszej społeczności.
Czy książka o działalności nierejestrowanej jakby została stworzona na bazie wszystkich case'ów, które do nas spływały i od znajomych właśnie takich jak ty, ale też na przykład od Darii Rubę, od jakby osób, które jak szkolą wirtualne asystentki, od osób, które tworzą sklepy internetowe, takie pierwsze najczęściej dropshippingowe i te osoby, wiecie, tak hurtem do nas, zróbcie wreszcie książkę o działalności nierejestrowanej, bo przecież moi klienci ciągle mnie o to pytają.
Tak.
No jednak ZUS to nie MUS mocno jest spozycjonowana na spółki z o o i z tym też jesteśmy kojarzeni, no ale w końcu ulegliśmy, tak, no dobrze, zrobimy książkę. Tak, no i rzeczywiście książka okazała się, że jest dłuższa niż nam się wydawało, bo na początku no o czym będziemy pisać, jak zaczęliśmy zbierać case'y, no to okazało się, że kwestia usług w działalności nierejestrowanej typu trenerzy, coachowie, kosmetyczki na przykład, które jeżdżą po domach, robią paznokcie powiedzmy, to już jest pewne wyzwanie. Mamy całą grupę rękodzielników, mamy łączenie etatu z działalnością nierejestrowaną, macierzyńskiego, umowy zlecenia, umowy o dzieło, czy można, czy nie można, jak to rozliczyć, jak prowadzić ewidencję, kiedy ewentualnie muszę wejść na V A T. No bo nawet przy rękodzielnictwie, jak sprzedajecie na portalach typu Amazon, Etsy, może się okazać, że będziecie musieli się zgłosić do V A T-u, pomimo tego, że nie prowadzimy działalności gospodarczej. No i okazało się, że tych tematów się namnożyło.
Tak.
Oczywiście wszystkie tematy są opatrzone często jednym, dwoma przykładami, żeby było nam łatwiej zrozumieć, o co chodzi, no bo umówmy się, teoria podatkowa nie należy do najprostszych. No i na końcu zrobiliśmy cały rozdział, gdzie opisaliśmy case study z takich najpopularniejszych branż, gdzie działalność rejestrowa jest wykorzystywana. No i ostatecznie wyszło sto siedemdziesiąt stron, więc całkiem sporo, z dodatkami takimi jak, wiecie, wzory ewidencji, wzory faktur, z instrukcją, jak te faktury wypełnić, z instrukcją, jak podejść do wypełnienia P I T u, więc taka bardzo praktyczna, w praktyczny sposób napisana. Myślę, że zaletą jest to, że ja od miliona lat już nie księguję dokumentów i pracuję z przedsiębiorcami, więc już nie, nie rozmawiam, albo właściwie chyba nigdy nie rozmawiałam językiem księgowym, tylko językiem przedsiębiorców.
Więc pewnie też dlatego łatwo jest zrozumieć, o co chodzi, nie? Bo piszemy słowa, które rozumieją, nie używając slangu prawno-podatkowego.
Rozłączyło nas. Nasz kochany dostawca internetu.
Tak, właśnie tak mi się wydawało.
Ale już jestem z powrotem.
<laughs>
Jesteśmy chyba już z powrotem. Jezu, dzięki Justyna za cierpliwość. Po prostu to, co się dzieje z internetem, to...
No za co, spoko. E, dobra, to teraz powiedz, na, na, kiedy cię wycięło, bo nie wiem.
Wiesz co, dosłownie ostatnie dwa zdania. Już, już mówiłyśmy o... Tak naprawdę zmierzałaś, wiesz, do podsumowania, że ja cię cały czas słyszałam, więc to chyba będzie na nagraniu, więc luzik.
Okej. Okej, dobra. No to spoko. E, no tak, no i książka będzie dostępna od siódmego września. E, na pewno Agnieszka gdzieś tam podepnie link, więc możecie śmiało korzystać. E, do książki w tej, w tym momencie uruchomiona sprzedaży będą też ciekawe gratisy, pakiety, więc będzie można korzystać nie, nie tylko z samej książki, ale na przykład z gratisa pod tytułem umowa o dzieło, bo czasami zamiast działalności nierejestrowanej sensowniej jest zastosować umowę o dzieło.
Tak, tak. Ja już oczywiście wydębiłam zniżkę, wiecie, na hasło handmade albo oplotki, coś tam można też wydębić zniżkę, więc się bardzo, bardzo cieszę. Wiesz, ja, ja jeszcze dosłownie na koniec, bo wiem, że po prostu zamiast być przesłuchiwaną, to przesłuchuję ciebie, ale myślę, że jest w tym tak dużo wartości dla naszej społeczności, że nie mogę się powstrzymać. U nas bardzo dużo jest osób, które, no tak jak oplotki, nie? Ja też zaczynałam głównie od warsztatów rękodzieła. Tak jak mówiłam, ja wtedy nie miałam tego przywileju, żeby korzystać z nierejestrowej, ale mam poczucie, że jak teraz zwracają się do nas osoby, które właśnie zaczynają bardziej od warsztatów niż produktów, no to często jest takie, że no nie, bo ta nierejestrowa jest bardziej do produktów. A ja mówię, kurczę, czasem się tam da po prostu pewne rzeczy zrobić i pamiętam, że ja też tak nie jestem zbytnio uprawnioną osobą do, do doradzania, ale widziałam, że niektóre osoby sobie fajnie, tak jakby w burzy mózgów gadałyśmy, że obchodziły sobie to trochę tak, że podczas tego warsztatu sprzedawały na przykład zestawy do warsztatu, czyli tam na przykład materiały i tak naprawdę warsztat był takim trochę dodatkiem do produktu, że to nie było stricte usługa, tylko bardziej chodziło o sprzedanie tego zestawu materiałów, a warsztat był takim narzędziem sprzedażowym. I pamiętam, że właśnie dziewczyny tam, no po jakiejś konsultacji ze swoją księgową, okej, tak mogę to robić, uff, mogę to robić na nierejestrowej, ale myślę, że też ta twoja książka może pomóc tak dobrze rozumieć, gdzie ta granica jest, żeby tutaj nie przesadzić, nie?
To, to jest tak, że wiecie, działalność rejestrowa jest nowa, to jest nowy podmiot, jeszcze brakuje tak zwanego prawa stosowanego, więc ciężko powiedzieć, jak urzędy i ZUSy się będą w określonych sytuacjach zachowywać.
Natomiast no my przy okazji tej książki wysłaliśmy zapytanie o indywidualną interpretację do zusu. Na razie gramy z zusem w ping-ponga, to znaczy chyba czwarty raz jesteśmy dopytywani o jakieś tam szczegóły, więc już dobre pół roku ZUS nam na nasze pytania nie odpowiedział. Natomiast właśnie pytaliśmy o działalność nierejestrowaną w kontekście usług, żeby jednoznacznie dostać odpowiedź, co z tym robić. Natomiast zakładając prawdopodobnie niezbyt przyjazną interpretację dla osób, które prowadzą taką działalność, czyli że usługi są traktowane jak zlecenia, więc powinny być ozusowane, tak w dużym skrócie, bo to trzeba tam zamienić to na produkty. I teraz osoba, która prowadzi warsztaty, może sprzedawać materiały szkoleniowe, może sprzedawać zestawy produktów do rękodzieła, może sprzedawać jakiś gotowy poradnik, który może mieć pięć stron, tak, ale jest materiałem szkoleniowym i w tym momencie sprzedaje poradnik, przy okazji tam dając instrukcję, jak z niego korzystać.
Tak.
Więc w taki sposób możemy sprzedawać produkty, nie wpisując na rachunki czy faktury żadnych usług. Dzięki temu nikt nie będzie miał do nas pretensji. Z drugiej strony weźmy też pod uwagę realia. My dopiero w picie rocznym wpisujemy kwotę przychodów i kosztów. I teraz, żeby ktokolwiek zaczął analizować, co na, na tych naszych fakturach jest, to musielibyśmy zostać wezwani na kontrolę. I to jest kontrola Urzędu Skarbowego. I teraz Urząd Skarbowy musiałby stwierdzić, że hmm, to my robiliśmy usługę i to my musimy donieść zusowi, żeby, wiecie, żeby ktoś jeszcze, ta, ZUS się do nas zgłosił po, po składki, nie? No umówmy się, że taka procedura no jest niezwykle mało realna. Po pierwsze, Urząd Skarbowy z zusem nie współpracuje, przynajmniej na razie.
Tak.
Oczywiście mamy w tym roku wybory, więc wiele się może zmienić, ale póki co ZUS z Urzędem Skarbowym nie współpracuje, a dla Urzędu Skarbowego to jest wszystko jedno, bo oni i tak dostają swój podatek, więc oni kompletnie nie wnikają w to, co jest na tej fakturze, czy to powinno być ozusowane, bo to nie jest ich kompetencja, więc jedyne, co oni mogą zrobić, to przekazać informację do zusu, czego po prostu nie robią.
Tak.
No więc zobaczcie, że prawdopodobieństwo, że w przypadku działalności nierejestrowanej coś się wydarzy, jest też naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niskie.
Tak.
No więc też myślę, że nie ma sensu popadać w paranoję tutaj, bo jakby ludzie się boją trochę nie wiadomo czego. No z drugiej strony no my uznaliśmy, że nie zostawimy tak tego tematu, na razie z zusem gramy w ping-ponga, natomiast jak już skończymy tą grę, mam nadzieję, że w końcu dostaniemy jakąś interpretację, biorąc pod uwagę, w którym kierunku nas pytają, to raczej tą niezbyt pochlebną.
<laughs>
Natomiast no jakby zamierzamy uderzyć z tym dalej, bo myślę, że w momencie, kiedy ustawodawca tworzył ustawę o tej działalności nierejestrowanej, no raczej nie miał na myśli tego, że gigantyczna część osób będzie musiała zapłacić ZUS. Myślę, że nie tutaj był zamysł, natomiast chyba też nie do końca są świadomi tego, że jest taki problem, nie, na rynku, albo nie chcą tego wiedzieć.
Tak. Tak, tak. No tak jak powiedziałaś, że to trochę wyszło na świat i tak zobaczymy, co, co to będzie, w jaki sposób to się zacznie rozwijać i dobra, będziemy łatać dziurę, <laughs> jak zobaczymy, gdzie one są. Świetnie, Justyna, ja, ja nie chcę przeciągać, ale oczywiście, żeby stało się zadość formatowi.
Ostatnie pytanie, dosłownie ostatnie pytanie, mówię, że tak miało być krótko, też szanuję twój czas, dużo macie teraz do roboty, zwłaszcza z premierą książki. No ale jako, że format, że przepytujesz mnie, yy, siedzę na szpilkach, dosłownie ostatnie pytanie, Justyna, czy coś jeszcze chcesz wypytać mnie, żeby nasza społeczność usłyszała, bo <laughs> nie ma tych, nie ma barier, tutaj można pytać o wszystko. <laughs>
Wiesz co, jakby to, co mnie czasami zaskakuje, to to, że jak jestem na różnego rodzaju festynach albo jestem w miejscach, gdzie są no, różne stoiska z różnymi produktami, czasami są na konferencjach, przy jakichś spotkaniach, to są miejsca, gdzie usługi, znaczy to jest podobne produkty, na przykład biżuteria jest wyceniona, wiesz, na trzydzieści złotych i obok na trzysta. To powiedz mi jakby, gdzie jest ta granica mentalna, że wiesz, za, za ten sam, znaczy bardzo podobny produkt zrobiony z identycznych właściwie elementów kosztuje o dziesięć razy więcej i co więcej, ja chętnie kupuję, nie? No bo zdarzyło mi się kupować biżuterię robioną ręcznie za trzysta czterysta złotych i nie miałam z tym problemu, bo doceniłam, że ktoś tam siedział i wiesz, i ręcznie to wszystko kleił, a z drugiej strony widzę, wiecie, dziewczyna sprzedaje za trzydzieści złotych i sobie myślę, co jest z tym nie tak, nie? <laughs>
Tak, wiesz co, mam wrażenie, że też sama udzieliłaś odpowiedzi, że to chyba właśnie jest ta bariera mentalna, to jest to uwierzenie, że robię to na poważnie, że to jest prawdziwa firma. Ja zawsze używam takiej metafory, wiesz, no piekarni, nie, że idziemy po bułkę, no i wiemy, że tam jest ta mąka i ktoś włożył to do pieca, tak, i ktoś to musiał uklepać i zrobić i tak dalej. No i nie marudzimy, że teraz bułka kosztuje zeta za te trzydzieści, jak chcesz coś dobrego, nie, no i, i, i się wcale nie dziwimy, że za trzydzieści groszy bułka, no to nie jest dobra bułka, nie. Ym, I tak samo jest chyba z rękodziełem, że my czasami no jakby mamy oczekiwania, że w konkretnym przedziale cenowym to jest jakość i za tym stoi osoba, która zajmuje się tym na poważnie. To trochę taki, wiesz, piekarz, który ma piekarnię kontra, wiesz, buły z Biedry z jakiejś mrożonki, nie? I myślę, że tak samo jest właśnie z rękodziełem, że jak my podejmiemy tą decyzję mentalną, że to jest moja praca, to jest moja profesja, ja chcę się w tym rozwijać, ja chcę, żeby z roku na rok moje produkty były coraz lepszej jakości, ja jako artysta, żebym mogła się też rozwijać. I to nie tylko w kwestii, wiesz, swojego poziomu umiejętności, ale też właśnie jako człowiek, jak dawać sobie prawo do urlopu i tak dalej, no to siadamy na poważnie i wyceniamy te rzeczy i nagle właśnie pojawiają się koszty prowadzenia działalności. Może to już wcale nie jest ta nierejestrowa i trzy tysiące, za które no ciężko wyżyć w tym kraju <laughs> na tą chwilę, tak? Tylko to już są grube tysiące na utrzymanie siebie, może też rodziny, to już są pieniądze na podatki, to są pieniądze na ZUSy, to są pieniądze na rozwój osobisty, na inwestowanie w narzędzia, w jakieś kursy rozwojowe jako artysta. I nagle jak sobie to tak rzetelnie policzymy w takim zwykłym Excelu, ja też tam w tych moich programach tak daję taki gotowy kalkulator Excel, jak sobie to wszystko tak rzetelnie wpiszemy, no to ten naszyjnik czy ta bransoletka, ona nie może kosztować trzydzieści złotych, bo ona będzie podejrzanie tania. Taki klient pomyśli sobie, mmm, to chyba jest jakiś import z AliExpressu, to chyba nikt nie robi własnego.
Ale ja tak mam, naprawdę, jak wiecie, widzę podobne produkty, tak mówię, kurczę, no co jest nie tak z tym produktem, nie? No bo za trzydzieści złotych to się nikomu nie spina, żeby to sprzedawać.
Tak.
Nawet jeśli ten ktoś rzeczywiście zrobił to w domu ręcznie, zakładając, że tam nie ma pod tym niczego ukrytego, To ja się zastanawiam, co jest nie tak, nie? Tak, to, to jest takie moje, moje zerknięcie.
Dokładnie.
Jak patrzę też na, na, na swoją branżę, to klientów sobie trochę wybieramy, nie? Teraz jeżeli szukamy klientów, którzy szukają okazji, to też trudno budować lojalność i docenienie, nie? W tym momencie.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Justyna, ja to wiem, że mogłabym z tobą dyskutować, ale szanuję, że się umawiałyśmy na jakieś pół godzinki, więc też nie, nie chcę ciągnąć. Wielkie dzięki, bo myślę, że ten format, kiedy eksperymentujemy, kto tu zadaje pytania, wnosi o wiele, wiele większą wartość dla naszych słuchających. Wielkie dzięki za dzisiaj, Justyna. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wpadniesz do podcastu. <laughs>
Oczywiście, bardzo chętnie. Już teraz dziękuję, a dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że dla Was to też było wartościowe spotkanie, wartościowa rozmowa. No i zapraszamy na oplotki i zapraszamy na ZUS to nie MUS.
Wielkie dzięki, Justyna.
<laughs>